Innym z ocalałych sprzętów, które znajdowały się kiedyś przed wojną w tym pałacu, jest piec. Piec ten pochodzi prawdopodobnie z lat tysiąc osiemset siedemdziesiątych. Jest on bardzo ciekawej konstrukcji, mianowicie jest to piec, który można było powiększać. Te segmenty można było dodawać, jeżeli stwierdziło się, że piec za mało grzeje. Na zdjęciu z lat tysiąc dziewięćset dwudziestych mamy go przedstawionego jako piec składający się właśnie tu z tych czterech elementów. Prawdopodobnie tych piecy w pałacu było więcej. No, po wojnie zastąpiono go, ten piec został odsunięty, a tu w wnęce wybudowano piec z normalnych, prostych kabli. Samo zwieńczenie pieca na zdjęciu widać, że jest inne. Był to gazon z kwiatami. Tutaj, kiedy doprowadzono do renowacji tego pieca, no, zrobiono mu takie zakończenie, jak Państwo widzicie. Jest ono troszeczkę, powiedziałbym, cięższe, bo tamto sprawiało wrażenie wielkiej, większej lekkości. Ale jest to nie, niewątpliwie jeden z cenniejszych przedmiotów, który tutaj po prostu jest, jeżeli chodzi o wyposażenie tego salonu. Tego salonu, o którym mówiłem Państwu, że był to on nazwany salonem gołębim lub błękitnym i w nim znajdowały się wszystkie, powiedziałbym, najelegantsze, najbogatsze meble. Dzisiaj to wyposażenie tego salonu to meble, które po prostu zostały sprowadzone na, na wyposażenie tego wnętrza. Pochodzą one z innych pałacy, zostały tu przekazane do nas. Muszę tu Państwu zaznaczyć, że jest to jedyny piec, który przetrwał z dawnego wyposażenia pałacowego. Inne piece zostały rozebrane już w latach dwudziestych, no a po wojnie zamieniono je oczywiście na zwykłe piece kaflowe. Ten cudem ocalał. Tak samo jak żyrandole w poszczególnych salach nie zachowały się. Wszystkie, które tutaj mamy dzisiaj, są po prostu nowymi nabytkami.
Jak już wspomniałem Państwu, z jedno z odzyskanych sprzętów, które wróciło tutaj do pałacu, to jest właśnie owe lustro. Lustro miało, powiedziałbym, też szczęście, że zostało sfotografowane w czasach przedwojennych. Jest to tak zwany salonik tutaj, w którym ono się znajdowało już przed wojną i tak samo było umieszczone jak dzisiaj, mianowicie nad czarnym kominkiem, który prawdopodobnie jest darem króla Stanisława Augusta Poniatowskiego dla Augustyna Gorzeńskiego. To lustro w czasach czarneckich wisiało w ten sam sposób, co obecnie. Lustro co prawda było uszkodzone, ale niezbyt mocno. No, po konserwacji, powiedziałbym, wróciło na to miejsce, jak już wspomniałem, i dzisiaj jest ozdobą tego saloniku. Jest to lustro dziewiętnastowieczne, utrzymane w stylu neobarokowym. No i prawdopodobnie mówiono kiedyś, że miało w środku szkło wypukłe w gwiazdki, ale tego konserwatorzy nie stwierdzili i na zdjęciu rzeczywiście też tego nie ma. Ale dzisiaj jest na pewno jedną z większych ozdób tego saloniku.